Siema, z tej strony Żółta, to jest kolejny już siódmy odcinek z serii Czołgowe wspomnienia przed osiemnastkowe. I dzisiaj głównym czołgiem, główną zabaweczką będzie oto I S sześć właśnie, którego wam tutaj prezentuję. Ze mną jest oczywiście Witness. Wejdę do bitwy. Witness, przywitaj się.
Cześć.
Cześć, tak. E, znowu dziewiątki i znowu ta sama mapa. E, trzeba powiedzieć, że przed chwilą była próba nagrania tego samego, tych czołgowych wspomnień, tyle że e, nie wyszło nam, bo ponieważ, bo zapomniałem włączyć nagrywania głosu. I o dziwo, tym samym czołgiem przed chwilą mieliśmy te same losowania co teraz, właśnie dziewiątki na tej samej mapie.
Tylko z tej, z drugiej strony.
Tylko z drugiej strony, tak więc yy, chujowo trochę, nie powiem.
No. I też cztery dziewiątki były.
Tak. Ja pierdzielę. Ale dobra, tym razem będzie włączone nagrywanie, więc jest git. Witness, gdzie jedziesz?
E, w prawo.
Na pewno?
<laughs> Na pewno.
Myślałem, czy by nie w lewo.
Nie, nie, w prawo.
Ha. No dobra, spróbujemy. Czołg jest szósty, no to czołg, no po prostu dla mnie najlepsza ósemka premium, jaką grałem na razie. Ja grałem wieloma, bo jeszcze na serwerze testowym i, i jeszcze u kolegi innego grałem innymi czołgami. Ale tak, jeżeli chodzi o plusy tego... Ja już mam spota?
Ja też.
Ja pierdolę.
Ru.
Jeżeli chodzi o plusy tego pojazdu, to pancerz na pewno jest jego mocną stroną, bo ma sto milimetrów z przodu, mocno skątowane, jak możecie zauważyć. Z bo... Jebana arta. Z boku sto milimetrów i z tyłu osiemdziesiąt albo sześćdziesiąt, chyba osiemdziesiąt. Wieża jest jego słabym punktem, bo ma wszędzie sto pięćdziesiąt i najczęściej wchodzi w te garnuszki tutaj, tu, o, te garnuszki. O nie, gdzie ja jadę? To jest jego plus, mobilność trzydzieści pięć na godzinę, więc jest spoko. Nie zamula jakoś ten czołg specjalnie. Jeżeli chodzi o wadę, jego największą wadą, a jednocześnie zaletą jest jego działo sto dwadzieścia dwa milimetry z penetracją tylko sto siedemdziesiąt pięć na zwykłych P P kach, a na goldzie dwieście siedemnaście. To jest jego jeden z minusów. Kolejnym jego minusem jest celność zero przecinek czterdzieści sześć, czyli tak jak u artylerii niektórych. Kolejnym minusem jest czas celowania, czyli ponad dwie czy trzy sekundy nawet, czyli to też jest porażka totalna. Yy... Dobra, no ale wylosowało to, bo ja pierdolę. Yy... I to jeżeli chodzi o jego minusy, czyli działo jest wielkim minusem, można powiedzieć, a plusem, jeżeli chodzi o działo, jest yy, no jak to się nazywa? Przeładowanie, tak, przeładowanie w okolicach dziewięć sześćdziesiąt pięć sekund. Ja jeszcze, przepraszam panie wóz, ja jeszcze tutaj mam moduły zamontowane. Co tutaj jest? Wentylacja, dosyłacz i skupiacz. Możecie zobaczyć, perki mam tam, towarzysze bronie i tak dalej.
Tylko zaraz, bo tu arta napierdala, to wiecie. Się odsunę. Towarzysze broni, żarówa, naprawa zaraz będzie mm, zrobiona. Co ja tu robię? Aha. I tutaj te inne rakie, inne rakie, co ja gadam? Inno, inno rakie, tak się mówi?
Mm, chyba raczej nie.
No to innego typu perki jeszcze, takie mało spotykane. Dobra. Ten I szósty mnie najbardziej martwi. Ten Wutek to już tam na wykończenie, to nie wyjedzie. Albo te arty jeszcze są tutaj wkurwiające. Bo na szczęście druga flanka, tam raczej ją przepusz-, przepuszujemy. Ale nie wiem jak z tą. Jeszcze dwa super pershingi czerwone tam są na, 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 na H siedem.
Mnie te light, mnie te lighty bardziej martwią.
Dobra. O jest, i szósty. O, arta. O kurwa, wypierdalać. Wypier, wypier, wypierdalać. Dobra. No, Ru! No co ty tu robisz? Panie Ru, proszę mi... Ja! Skąd on się tam wziął? Ja! Jaka bitwa będzie lipna.
Z tyłu.
Witness, weź mu coś powiedz.
No co ja mogę?
No i w pizdu. A myślałem, że będzie taka fajna bitwa, bo się fajnie zapowiadała, ale ten Ru tak z dupy mi wyleciał. A tu M sto trzy co on robi? Aha, już nic nie robi, bo zginął. Boże, czy ty to widzisz? Jaka to była lipna bitwa.
Ale, ale powiedziałam, że ja się najbardziej boję w tej chwili lightów i to była prawda.
Tak. Zobacz, ten T dziewięćdziesiąt pięć jeszcze z bazy nie wyjechał nawet.
No widzę właśnie, że stoi.
Słowak. No ale jest jakiś tam damage, osiem tysięcy, no odbiłem za... Ale potęga tego czołgu jest wielka, tylko po prostu nie, nie mogłem wam zaprezentować, bo nie dość, że chujowa mapa, chujowe losowanie i wszystko chujowe. I tyle w sumie, no tak więc...
Dokładnie.
Tak więc dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków na moim kanale. Cześć!